Radni Prawa i Sprawiedliwości nie przygotują swojej wersji uchwały w sprawie wolnych mediów. Takie rozwiązanie zapowiedzieli podczas posiedzenia Komisji Spraw Społecznych z udziałem wszystkich radnych. Brali pod uwagę takie rozwiązanie, bo ich zdaniem uzasadnienie uchwały było bardzo upolitycznione i przez to nie do przyjęcia. Zdaniem klubu radnych PiS zacięcie i upór radnej Barbary Mroczkowskiej uniemożliwiły przyjęcie kompromisowego uzasadnienia uchwały, takiego, pod którym mogliby się podpisać wszyscy radni. Radni Prawa i Sprawiedliwości odstępują od przygotowania swojej wersji uchwały, bo chcą się skupić, jak piszą, na sprawach istotnych dla Leszna w czasie wzrostu zachorowań na COVID. Jednocześnie w oświadczeniu przesłanym do naszej redakcji radni PiS zapowiadają zaskarżenie uchwały do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, bo ich zdaniem zawiera ona szereg błędów. Radni mają procedować nad uchwałą medialną na sesji w dniu dwudziestego piątego marca, a Prawo i Sprawiedliwość ma w Radzie Miejskiej Leszna tylko cztery głosy. Koalicja Obywatelska przygotowała uchwałę solidaryzującą się z wolnymi mediami pod wpływem protestów, jakie przeprowadziły redakcje w całym kraju w dniu dziesiątego lutego na skutek pomysłów rządzących w sprawie podatku obrotowego od reklam.